Dzisiaj pokażę, jak zrobić trochę bardziej skomplikowaną bombkę. Wygląda ona w ten sposób po zrobieniu, po usztywnieniu. Wygląda tak. Robiłam ją z kordonka białego, czterdziestki, na szydełku zero siedemdziesiąt pięć. Zaczynamy od zrobienia pętelki. pięćdziesiąt pięć oczek łańcuszka. Po zrobieniu pięćdziesięciu pięciu oczek łańcuszka łączymy się z tym pierwszym oczkiem, zamykamy, zaciągamy to pierwsze oczko, robimy pięć oczek łańcuszka, cztery, pięć i wbijamy się w piąte oczko tego łańcuszka początkowego. I mamy pętelkę do wieszania i pętelkę do zrobienia pierwszego rzędu. I pierwszy rząd, trzy oczka łańcuszka, które będą tak jakby słupkiem. I teraz dwadzieścia siedem słupków. Podzielimy je na pół. Na, na jednej stronie y, zrobimy czternaście i na drugiej trzynaście słupków.
Razem z tym łańcuszkiem początkowym mamy w sumie dwadzieścia osiem słupków w pierwszym rzędzie i ucho do wieszania w tej chwili. Drugi rząd. Robimy trzy oczka łańcuszka. W następne oczko słupek, trzy oczka łańcuszka i znowu dwa słupki, siedem oczek łańcuszka. Omijamy trzy, trzy oczka, raz, dwa, trzy, wbijamy się w czwarte i robimy słupek, kolejny słupek i znowu trzy oczka łańcuszka, znowu dwa słupki i tak dookoła rzędu. I ostatnie to większe ucho. Zrobimy cztery oczka łańcuszka i połączymy się podwójnym słupkiem z początkiem rzędu. I tak to wygląda. Mamy skończony drugi rząd. Trzeci rząd, trzy oczka łańcuszka, cztery słupki, trzy oczka łańcuszka, jedenaście słupków.
I tak dookoła po jedenaście słupków w każdym tym większym uchu, przedzielone trzema oczkami łańcuszka. I w ostatnim uchu mieliśmy łańcuszek, cztery słupki, czyli pięć słupków, to sześć musimy dobrać. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć. Łączymy z początkowym oczkiem łańcuszka i trzy oczka łańcuszka rozpoczynające kolejny rząd. W tej chwili wygląda to tak. Jeden słupek. Teraz zrobimy dwa słupki w jednym oczku i dwa słupki. Trzy oczka łańcuszka, dwa słupki, dwa słupki w jednym oczku, znowu dwa słupki, dwa słupki w jednym oczku, dwa słupki, dwa słupki w jednym oczku i dwa słupki.
Trzy oczka łańcuszka. Mieliśmy jedenaście słupków. W następnym rzędzie, ojej, wyszłam. Mieliśmy jedenaście słupków, w następnym rzędzie po czternaście słupków będziemy mieli, czyli trzy razy y, robimy dwa słupki w jednym oczku. Przedzielone trzema oczkami łańcuszka. I znowu dwa słupki i dwa słupki w jednym. I dwa słupki w jednym oczku. I znowu dwa słupki. I dwa słupki w jednym oczku. O. I tak dookoła rzędu. I łączymy z tym łańcuszkiem początkowym. Znowu trzy oczka łańcuszka, dwa słupki, dwa słupki w jednym oczku, dwa słupki, trzy oczka łańcuszka, znowu dwa słupki, dwa słupki w jednym oczku, I znowu dwa słupki, i znowu dwa słupki w jednym oczku. Mieliśmy czternaście słupków w poprzednim rzędzie. W kolejnym będziemy mieli o cztery słupki więcej, czyli po osiemnaście słupków przedzielonych trzema oczkami łańcuszka. I następny rząd, trzy oczka łańcuszka. I już nie dobieramy słupków, tylko w każdym słupku poprzedniego rzędu robimy słupek. I ostatni słupek pomijamy. Pięć oczek łańcuszka, pięć, wbijamy się w tą pętelkę, znowu pięć, pięć i zaczynamy od drugiego słupka poprzedniego rzędu. Czyli w poprzednim rzędzie mieliśmy osiemnaście słupków, w tym rzędzie będziemy mieli szesnaście słupków. szesnaście słupków, ostatni omijamy i znowu pięć oczek łańcuszka. Łączymy z tą pętelką poprzedniego rzędu, znowu pięć oczek łańcuszka. Pomijamy pierwszy słupek, wbijamy się w drugi i szesnaście słupków. Tak dookoła rzędu. W każdym następnym rzędzie będzie o dwa słupki mniej, czyli w następnym będzie czternaście słupków, a jedna pętelka więcej tych pięciu oczek łańcuszka. I w każdym następnym rzędzie będzie o dwa słupki mniej, a o jedną pętelkę więcej. Czyli tu mieliśmy osiemnaście, osiemnaście słupków, jedna pętelka, następny rząd szesnaście słupków, dwie pętelki, czternaście słupków, trzy pętelki. I tak y, aż do momentu, kiedy zostaną nam dwa słupki. O, zmniejszamy, a tu coraz o jedną pętelkę jest więcej w każdym rzędzie.